Drodzy wierni, otóż uroczystość Trójcy Przenajświętszej jest bardzo trudna do tego, aby jest bardzo trudną jakby um, uroczystością z punktu widzenia duszpasterskiego, to znaczy wiąże się z, z tą piękną uroczystością zawsze pewna zasadnicza trudność. To znaczy tajemnica Trójcy Przenajświętszej jest, jak sama nazwa wskazuje, rzeczą tajemniczą. Jest rzeczą, która gdyby nie została objawiona, pozostawałaby poza naszym zasięgiem. Co więcej, twierdzi święty Tomasz, że również poza zasięgiem umysłu anielskiego. Jest to coś, co jeśli nie jest objawione przez samego Boga, jest niedostępne. Nie da się w żaden sposób Trójcy Przenajświętszej udowodnić. Co więcej, nawet jest herezją, gdybyśmy próbowali, próba udowodnienia Trójcy Przenajświętszej na mocy samego ludzkiego intelektu, opierając się tylko na dziełach stworzonych. Innymi słowy, jest to, to coś wyjątkowego i rzadko właściwie patrzy się na ową tajemnicę w ten sposób. Może właśnie dlatego, że zapomina się o tym, że jest to tajemnica. Może byś, żeśmy już tak bardzo przywykli do tych bardzo głębokich prawd, że traktujemy je jako coś zupełnie naturalnego i oczywistego, a tak wcale nie jest. Otóż, moi drodzy, Trójca Przenajświętsza, tajemnica Boga, jedynego Boga, Boga, który jest jednak w Trójcy, jest właściwie centralną tajemnicą naszej wiary i nawet jeszcze więcej niż centralną, jest jakby tą najwyższą, tą najbardziej jakby istotną i kluczową, tą właśnie, która w głównej mierze rozwesela, uszczęśliwia błogosławionych w niebie. To jest jakby ten główny powód, dla którego oni są szczęśliwi, kiedy widzą to, że Bóg, ten właśnie wszechmogący Bóg, pełen mądrości, ten właśnie będący jakby samą mądrością, ten będący jakby ostatecznie jakby wszystkim, całą pełnią bytu, ten doskonały, kochający wszystko Bóg, który jest bytem prostym, to znaczy najdoskonalszym, który jest tym bytem najbardziej jakby zasadniczym, najbardziej, e, można powiedzieć, e, wszystko posiadającym, jednak jest złożony z trzech osób, jednak jest tajemnicą Trójcy Przenajświętszej, jest Trójcą Przenajświętszą. I właściwie e, można powiedzieć, że e, zapominamy o tym, że jest to właściwie jakiś największy przywilej, że jesteśmy tymi, którzy znamy tutaj na ziemi ową tajemnicę. Oczywiście pomiędzy nami, a pomiędzy tymi, którzy widzą Boga w wieczności, którzy mogą Go oglądać, zachodzi ogromna różnica. Oni są przekonani o tej prawdzie, ponieważ doświadczają jej, ponieważ są tymi, którzy Boga widzą, a my możemy tylko w to wierzyć.
Ale jednak z drugiej strony to, że ta informacja jest nam podana, że objawienie Boże zawiera właśnie tę informację, że jest w ramach objawienia ta prawda nam podana, stanowi coś zupełnie niezwykłego. I też, żeby nikt tutaj nie myślał, że jest inaczej, otóż, moi drodzy, teologia święta mówi bardzo wyraźnie, że ci, którzy wierzą w jednego Boga, nawet tego, który stworzył świat, ale odrzucają Trójcę Przenajświętszą, nie przyjmują jej, ci tak naprawdę nie wierzą w tego samego Boga. Co innego, jeśli chodzi o Stary Testament, który w żaden sposób jeszcze nie odrzucał Trójcy Przenajświętszej, owszem, właśnie zawierał pewne aluzje. To jest bardzo ciekawa rzecz, że niektóre teksty Starego Testamentu właściwie od samego początku można pokazać, że zawierają pewne aluzje do tajemnicy Trójcy. Ona jest jakby jeszcze zamknięta, ale nie jest jeszcze, w żaden sposób nie jest odrzucona przez ludzi Starego Testamentu. Ta tajemnica jest jeszcze dla nich niedostępna, ale ma być kiedyś udostępniona. Natomiast ci wszyscy, którzy odrzucają po ujawnieniu się tej tajemnicy, odrzucają ową tajemnicę, ci tak naprawdę nie wierzą w tego samego Boga. I dlaczego tak jest? Bo wydaje się to nieco sprzeczne ze, z jakąś intuicją. Dlaczego tak jest, że ci, którzy obecnie odrzucają Trójcę Przenajświętszą, nie wierzą w tego samego Boga? Otóż dlatego, moi drodzy, że jak pisze święty Tomasz, dla Pana Boga, który jest bytem prostym, właśnie tajemnica Jego Trójcy oznacza właśnie jakby Jego tą dokładną tożsamość. Jakby ona pozwala ujawnić to, kim On jest naprawdę. Jeżeli się tej prawdy nie przyjmuje, to tak naprawdę Boga się nie zna. Ta prawda jest jakby najgłębszą tożsamością samego Boga. I jest to rzeczywiście coś zupełnie niezwykłego, bo te trzy osoby są naprawdę jednym Bogiem. One naprawdę mają jedną boską naturę. One naprawdę zawsze są zgodne ze sobą, bo Bóg ma przecież jeden intelekt. To jest jeden ten sam intelekt, ta sama wola. Nigdy nie ma między tymi osobami boskimi żadnej różnicy jakiejś pomiędzy nimi, jakiegoś, jakichś różnych pomysłów. Czegoś takiego nie może być w żaden sposób. Jest to jeden Bóg. A jednak jest Trójcą. Tajemnica zupełnie niezwykła i zauważmy, że odkąd nastał ten kryzys intelektualny w Kościele, który nazywa się modernizmem, bo ma on podłoże umysłowe, otóż zaczęły tajemnice im bardziej być abstrakcyjnymi, tym bardziej też przestały być interesujące. Tajemnica Trójcy Świętej jest najbardziej abstrakcyjną, jest tajemnicą jakby najbardziej odległą od tego, co praktyczne, odległą od tego, co tutaj na ziemi się dzieje. I dlatego o Trójcy Przenajświętszej właściwie w ogóle się nie mówi. To jest bardzo charakterystyczne dla obecnego kryzysu w Kościele i co więcej, nie tylko nie mówi się o Trójcy Przenajświętszej, nie wspomina się o tej tajemnicy, ale również Właściwie najwięksi, w cudzysłowie, teologowie epoki posoborowej nie są w stanie dobrze tej tajemnicy wyjaśnić. To pokazuje, z jakiego rodzaju, jak poważnym kryzysem mamy do czynienia. I, i teraz jakby przez pewnego rodzaju kontrast zwróćmy uwagę, jak w pierwszych wiekach chrześcijaństwa poważnie podchodzono do tej tajemnicy. Dobrze tutaj nam przysłuży, jeśli zerkniemy sobie, można to znaleźć bardzo łatwo, wyznanie wiary świętego Atanazego, które podkreśla bardzo mocno troistość Boga, to, że jest On jednym Bogiem w trzech osobach. Pokazuje to, że te osoby są rzeczywiście jednym Bogiem, a jednak są różnymi osobami. To nie jest tak, że jest Bóg raz nazwany Ojcem, raz Synem, raz Duchem Świętym. To też jest samo w sobie herezją modalizmu, herezją, która właściwie by sprowadzała się do, do jednej przyjęcia, jednej osoby, tylko różnie nazywanej. To są naprawdę trzy różne osoby. To jest naprawdę coś zupełnie niezwykłego i dla nas oczywiście tutaj na ziemi jest to coś w dużej mierze tajemniczego i niedostępnego. Ale to wcale właśnie nie oznacza, że ta prawda jest nieistotna. Skoro jest tak abstrakcyjna, to w takim razie nie powinniśmy o niej specjalnie myśleć, bo Kościół już wyjaśnił te wątpliwości. Tak mniej więcej się podchodzi do tego w nurcie posoborowym, że owszem, nie neguje się Trójcy Przenajświętszej, ale Kościół w starożytności już to wyjaśnił. Dzisiaj mamy inne problemy, problemy jakieś praktyczne, a te teoretyczne są nieistotne. Otóż, moi drodzy, to jest bardzo fałszywe myślenie. Prawdy teoretyczne są najważniejsze, ponieważ ostatecznie niebo jest właśnie kontemplacją, czyli teorią, ponieważ dusze szczęśliwe w niebie niczym innym się jakby nie zajmują, jak właśnie kontemplacją, jak kontemplacją tajemnicy Trójcy Przenajświętszej w pierwszej kolejności. I zwróćmy uwagę na to, że nawet tajemnica wcielenia jest jakoś podrzędna, bo mógłby się Bóg nie wcielać, mógłby nawet też i świata nie stwarzać, ale Trójcą musi być. Jest jakby ze swojej natury. On nie staje się w czasie Trójcą. Nie jest tak, że może być Trójcą. Akurat tak się stało, że jest, ale mógł nią nie być. Otóż właśnie w jego naturze leży to, że jest Trójcą. Jest to dla nas tutaj na ziemi niepojęte, jak to jest możliwe. To jest właśnie coś, czego nie możemy zrozumieć. Ale jeżeli Bóg nam to objawia, to jest trochę tak jak to, co jest naj, najważniejsze dla, dla, dla ojca rodziny, który, dla ojca, który adoptuje kogoś i wyjawia jakby swoje sekrety najgłębsze temu adoptowanemu dziecku. My właśnie jesteśmy w tej sytuacji. Jesteśmy adoptowanymi dziećmi Boga, tego jedynego Boga, który jednak objawia nam tutaj już na ziemi największe swoje tajemnice. A dlaczego to czyni? Otóż dlatego, dlatego, że inaczej, jeśli nie ujawni nam swojego najgłębszego imienia, wówczas nie będziemy mogli zgodnie z naszą naturą do Niego dążyć, bo nasza natura jest naturą rozumną i wolną. Pan Bóg chce nas do siebie pociągnąć. Ostatecznie przecież nie chodzi o to, żeby tylko w tajemnicę Trójcy tutaj na ziemi wierzyć. Ona jakby nie jest dana tylko po to, żebyśmy ją przez zasłonę wiary tutaj jakoś oglądali, jakoś pielęgnowali ową wiarę, ale jest dana jako pewien zaczątek, zaczątek właśnie wizji uszczęśliwiającej. To jest dane po to, byśmy tutaj na ziemi Boga mogli lepiej kochać. A lepiej możemy kochać, jeśli widzimy, jak wielkie tajemnice nam ujawnia, jak bardzo poważnie nas traktuje. Istoty stworzone z nicości, istoty, które są tak małymi, które tak często Boga obrażają, a jednak traktuje nas tak poważnie, że tutaj na ziemi ujawnia nam swój najgłębszy sekret. Pomimo tego, że On nas tak bardzo przekracza. Dlatego tajemnica Trójcy Świętej powinna być częstym przedmiotem naszych modlitw, naszych rozważań. Powinniśmy często wracać do niej, powinniśmy ją jakoś pielęgnować w naszej pamięci. Powinniśmy też starać się oczywiście ją zrozumieć na tyle, na ile to jest możliwe. Nie da się zrozumieć jej w tym sensie, żeby ją udowodnić, ale można przeniknąć rozumem w tym sensie, by jakby jakiś rąbek tajemnicy ujawnić. I teologia święta właśnie tym się zajmuje. Ostatecznie najwięksi teologowie bardzo posunęli nasze zrozumienie Trójcy Przenajświętszej. Także możemy się bardziej jakby cieszyć, radować o nią. Możemy wobec tego Boga bardziej kochać. Ostatecznie właśnie Trójca Przenajświętsza jest tym, co będziemy w niebie oglądać. Amen. I Ojca i Syna, i Ducha Świętego.